Mamed Khalidov, góral z Czeczenii, czy czeczeński góral.
No, witam. Witam. Witam serdecznie.
Sporty walki z O R G. Zanim zawalczysz na P G Narodowym, walczysz w Manchesterze. To komplikuje twoje przygotowania?
No, absolutnie. W żaden sposób, bo mam dwa i pół miesiąca między walkami odstępu, więc nawet chyba lepiej jest tak, po prostu w jednym przygotowaniu zrobiłem dużo do tej pierwszej walki i po prostu będę podtrzymywał formę do kolejnej, nie będę musiał roztrenowania robić i, i mam nadzieję, że bez kontuzji, jak Bóg da, podejdę.
Będziesz miał zupełnie innych rywali w A C B. Będziesz walczył z dużo wyższymi, jak twój dawny rywal z Kendall Grove. Potem zawalczysz z Borysem, który jest mniejszy, a także stylowo zupełnie inny. Wygląda to tak, jakbyś szukał wyzwań.
Oczywiście, że tak. Moje wyzwania się nie skończyły. Ja dalej chcę, wracam po można prawie rocznej przerwie, wracam, potrzebowałem przerwy. Wracam z nowymi siłami, jestem głodny kolejnych walk, kolejnych wyzwań i to jest tak, wyzwanie. Gość, który ma dwa metry wzrostu, jeden z najlepszych zawodników, mistrz chyba Bamy, Luke Barnatt, bardzo, bardzo było mocne wyzwanie i podjąłem się tego, bo, bo o to chodzi w tym sporcie. Czuję w sobie, że mam głód rywalizacji i chcę to robić, więc i, i kolejne wyzwanie na, na, na Stadionie Narodowym. Borys Mańkowski, młody, gniewny, mocny zawodnik, mistrz siedemdziesiąt siedem, więc jak najbardziej. No.
Czyli rozumiem przez to, że wrócił ci głód walki po tych kontuzjach, po tych wszystkich e, zabiegach, które miałeś. Jak tu któryś z twoich e, współrywali powiedział, e, ma, ma, z, z ten, z, e, ojejku, e, z, że z Khalidov ma tyle pieniędzy i taki profesjonalizm, że on się doprowadzi do takiego stanu, że rzeczywiście wychodząc będzie zmiatał z, w klatce swoich przeciwników. Czyli ten głód wrócił i ta potęga jest?
Głód wrócił, głód, chęć walki, chęć trenowania wróciła, więc tak jak było przed tym, cały czas trenowałem na wyższym poziomie, mam e, super trenerów, fachowców w tym, co robią, mam fajnych sparring partnerów w klubie, mamy cały fajny sztab, jeżeli chodzi o dietę, wszystko razem mamy poskładane bardzo fajnie i tylko trenować, tylko robić, robić e, wyniki, więc dzisiaj, dzisiaj wracając po tej niecałorocznej przerwie, jestem gotów do tego, żeby podejmować kolejne wyzwanie i chcę wygrywać tak jak kiedyś.
E, Czyli rozumiem, że A C B to będzie jednorazowa walka, czy to będzie przeplatane z K S W, z A C B?
Na razie skupiamy się na walce jedenastego marca w Manchesterze i później na walce w K S W, więc co dalej będzie, dopiero się okaże po tych dwóch walkach.
Jesteś już w stanie określić, ile przed tobą w karierze w takim układzie będzie walk, jak podajemy na razie te dwie?
Na razie te dwie walki, na tym się skupiam. Trzeba zawalczyć się, żeby postarać się wygrać, no i przede wszystkim najważniejsze, bez kontuzji, bez, bez kontuzji, żeby było.
Co byś powiedział na rewanż z Azizem Karagulu?
Nie interesuje.
Zero.
Zero.
Ostatnie pytanie, czy zdaniem, z, czy twoim zdaniem z gala i występ na P G Narodowym, sześćdziesiąt pięć tysięcy z miejsc, ponad pięćdziesiąt tysięcy dopingujących walkę, to jest przełom w twojej karierze, czy zakończenie twojej kariery, czy to jest przełom K S W, K S W idzie dalej, ty kończysz karierę?
To jest przełom nas wszystkich, tak dla nas wszystkich tak naprawdę. Jest to przełom dla K S W, przełom dla M M A w Polsce, w Europie. To jest przełom dla nas, dla zawodników. Czy jest to koniec? Ja nie powiedziałem nic o końcu. Ja powiedziałem, że na razie dwie walki. Jest to takie marzenie, które miałem i moje marzenie spełniło w Polsce. Ja marzyłem walczyć gdzieś w Japonii, w takiej organizacji, która się nazywała Pride. Nie udało się, ona przestała istnieć, ale powstało K S W i zrobiło taką samą robotę, jak nie większą. Dzisiaj w Polsce i robię teraz dużą, dużą galę na Stadionie Narodowym, sześćdziesiąt pięć tysięcy, jak powiedziałeś. To jest naprawdę wielkie wydarzenie, to jest kolejna, kolejne wyzwanie, bo to trzeba wyjść, zawalczyć przy tych ludziach, przy tych tutaj ilości osób. To trzeba też podjąć, umieć to podjąć, więc na razie wyzwania się nie skończyły, przełomy też chyba się nie skończyły, to jest naprawdę bardzo fajny, bardzo duży przełom. Pozdrawiam sporty walki.
Dzięki.